Od września 2019 roku Ministerstwo Finansów udostępniło bezpłatny, jednolity wykaz podatników VAT. Wykaz ten zawiera podmioty, które zostały zarejestrowane, niezarejestrowane, wykreślone i przywrócone do rejestru VAT. Wykaz zawiera dane pozwalające na weryfikację podatnika, w tym listy zgłoszonych przez niego rachunków bankowych. W wersji 2020.01 programu Comarch ERP Optima umożliwiono automatyczne sprawdzenie, czy wskazany numer rachunku bankowego znajduje się w wykazie podatników VAT Ministerstwa Finansów. Na liście kontrahentów dostępna jest operacja seryjna Zweryfikuj status VAT i rachunki bankowe. Dla każdego kontrahenta wykonywane jest najpierw sprawdzenie statusu VAT. Jeżeli kontrahent jest podatnikiem VAT czynnym, wówczas wykonywane jest sprawdzenie każdego rachunku bankowego znajdującego się na jego karcie. Jeżeli na karcie kontrahenta wskazany jest numer rachunku, który nie widnieje w wykazie podatników VAT, to pojawia się komunikat: kod kontrahenta, numer rachunku nie widnieje w wykazie podatników VAT. Wynik każdej weryfikacji numeru rachunku bankowego zapisywany jest na karcie kontrahenta. Na zakładce płatności w sekcji numery rachunków bankowych dodane zostały dwie nowe kolumny. Data ostatniego sprawdzenia, czyli data wykonywania ostatniego sprawdzenia rachunku bankowego w wykazie podatników VAT oraz w wykazie kolumna określająca status weryfikacji i przyjmująca wartość tak lub nie, w zależności od tego, czy określony rachunek widnieje w wykazie podatników VAT. Po podświetleniu wybranego rachunku i kliknięciu ikony lupki otwierany jest formularz rachunku bankowego kontrahenta zawierający sekcję Historia weryfikacji rachunków bankowych. Na liście historii weryfikacji rachunków dostępne są kolumny: data sprawdzenia, uzupełniana datą sprawdzenia, NIP, numer NIP, dla którego sprawdzony został rachunek. W wykazie informacja, czy numer rachunku znajduje się w wykazie podatników VAT, kolumna przyjmuje wartości tak i nie, identyfikator wyszukiwania, unikalny identyfikator otrzymany po sprawdzeniu. Lista domyślnie posortowana jest malejąco po dacie sprawdzenia. Z poziomu dokumentów handlowych, rejestru VAT oraz ewidencji dodatkowej umożliwiono automatyczne sprawdzenie, czy domyślny numer rachunku bankowego kontrahenta znajduje się w wykazie podatników VAT Ministerstwa Finansów. Weryfikacja dotyczy wyłącznie dokumentów, dla których łączna kwota brutto dokumentu jest większa niż 15 000 zł. Na pierwszej zakładce jest wybrana forma płatności powiązana z rejestrem bankowym. NIP płatnika jest polskim numerem NIP. Jeżeli numer rachunku nie znajduje się w wykazie podatników, to pojawi się stosowny komunikat. W preliminarzu płatności weryfikacja odbywa się automatycznie w momencie eksportu przelewów do banku w dacie bieżącej. Jeżeli w wyniku weryfikacji użytkownik programu dostanie informację, że zlecenie dotyczy niepoprawnego numeru rachunku, pojawi się odpowiedni komunikat, a proces eksportu przelewu zostanie zatrzymany. Użytkownik sam decyduje, czy wszystkie zaznaczone przelewy zostaną wysłane.